Witam Was serdecznie w drugim odcinku mojej kariery, kariery Michaela Winda. Przed nami mecz pierwszej rundy Pucharu Niemiec. Zespół, który wylosowaliśmy, to zespół Oberneuland. Drużyna na pewno dużo niżej notowana niż my, dlatego myślę, że ta pierwsza runda Pucharu Niemiec będzie takim dobrym przetarciem przed już wielkimi krokami zbliżającej się inauguracji rozgrywek i meczem na wyjeździe na Borussia Park z Borussią Mönchengladbach. Ale zanim przejdziemy do meczu, może zaprezentuję Wam moje dotychczasowe transfery, których dokonałem. Otóż sprowadziłem Holendra Rostona Drenthe, 24-latka z wolnego transferu lewoskrzydłowego, a także pozyskałem młodego, zaledwie 18-letniego Michi Batuchai ze Standardu Liège. Tego zawodnika raczej pozyskałem z myślą o przyszłości i póki co na pewno w pierwszym składzie występował nie będzie. Natomiast mam nadzieję, że po paru sezonach będzie z niego bardzo dobry napastnik. Ponadto zatrudniłem członków mojego nowego sztabu szkoleniowego. Z wieloma z nich się już pożegnałem, jak pamiętacie, w pierwszej części. Dlatego w ich miejsce przyszli nowi. Oto oni, Wim Jong, bardzo dobry atrybut ofensywa, 16, a więc do niego będzie należał trening ofensywny. Gerard Schoffler, on będzie odpowiedzialny za defensywę. Następnie Włodzimierz Lubański, ofensywa i technika. Następnie Thomas Hessler, technika również dosyć wysoki ten poziom atrybutu. Józef Młynarczyk, ćwiczenia bramkarzy 20, więc to właśnie tym aspektem się zajmie, podobnie jak Andreas Köpke, którego udało mi się sprowadzić, który jest jednocześnie trenerem bramkarzy w narodowej reprezentacji Niemiec. Dalej dwóch trenerów siłowych, Ryszard Schul oraz Werner Leuthard. Tego pana akurat już mieliśmy.
Jego zostawiliśmy. Udało się zatrudnić także z nowych scoutów. Tutaj ich widzimy, Rudi Wójtowicz, to oczywiście człowiek, który już był od początku gry, Stan Flax Wisły Kraków. Następnie Franz Roth, Uli Mor również już z nami był od początku, Jürgen Milewski, to następny Edward Liskens, Holender, Klaus Fischer, Yves Einorch oraz Karl Allgauer. No i możemy chyba już przejść powoli do meczu Pucharu Niemiec. Myślę, że dzisiaj będzie to dobre przetarcie, jak wcześniej mówiłem, przed spotkaniem ligowym, a więc no, wystawimy skład, który prawdopodobnie wybiegnie na murawę już za parę dni w meczu z Gladbach, a więc Fagner, Naldo, Kier, Marcel Schäfer, druga linia to Makoto Hasebe, Josue, prawa strona Vieirinha, lewa Pilar, który bardzo dobrze spisał się w sparingach, o którym jeszcze zanim przejdę do meczu Wam te sparingi zaprezentuję. No i z przodu na szpicy Ivica Olic. Otóż rozegrałem parę sparingów przedsezonowych, tak aby przygotować zespół. Oto wyniki z Hole wygraliśmy 3-1. Tutaj dwa gole strzelił Ivica Olic, jednego gola dołożył Diego. Spójrzmy, nasza przewaga w strzałach dosyć wyraźna. Następnie 1-1. Wyjazdowy mecz z Middlesbrough, tutaj bramkę zdobył Bas Dost. Kolejny remis tym razem z Doncaster 1-1. Również wielka przewaga w strzałach, natomiast spora nieskuteczność w tym spotkaniu. Barnsley, tutaj wygraliśmy 4-0, również bardzo duża przewaga. No i mecz, który chyba wyszedł nam najlepiej, jeśli chodzi o te sparingi. 7-1 na wyjeździe pokonaliśmy Beniaminka Serie A Novarę. Dwa gole Olicza, jeden Diego Vieirinha, dwa także Thomas Kahlenberg i jednego gola dołożył Naldo. Spójrzmy, 8 strzałów celnych, 7 bramek, a więc bardzo wysoka skuteczność. Mam nadzieję, że równie dobrze będzie w meczach o punkty. Jeszcze siódemka rezerwowych, a więc Marvin Hitz, Sotiris Kyrgiakos, Christian Trash, Thomas Kahlenberg, Jan Polak, Patrick Helmes i Bas Dost. Patrick Helmes troszkę mnie w tych sparingach rozczarował, grał dosyć słabo. Bardzo na niego liczyłem, a bardzo dobrej strony pokazał się Ivica Olić, a więc to on będzie póki co napastnikiem numer 1 w moim zespole. Oberneuland, Wolfsburg, już zaczynamy. Rozmowa motywacyjna. No i zaczynamy.
Do przerwy prowadzimy 3-0. Bardzo spokojnie spójrzmy na oceny. Na wszystkie powyżej 6,8, także nasz zespół naprawdę możemy być zadowoleni. Kallenberg. Wprowadzamy pas.
Ostatecznie zwycięstwo naszej drużyny 4-0. Myślę, że naprawdę dobry prognostyk przed meczem ligowym. Możemy spokojnie tutaj pochwalić naszych zawodników. Zagrali naprawdę ładny mecz. No spójrzmy, jakaż ogromna przewaga w posiadaniu piłki, w strzałach. No to świadczy tylko o tym, że panowaliśmy na boisku od pierwszej do ostatniej minuty. Dziękuję bardzo za oglądnięcie drugiego odcinka. W kolejnym zobaczycie pojedynek z Borussią Mönchengladbach. Dziękuję i do usłyszenia.